Leśne Gospodarstwa Węglowe to nowy projekt rozwojowy Lasów Państwowych polegający na przeprowadzeniu w wybranych obszarach leśnych działań gospodarczych, które przyczynią się do zwiększenia puli pochłanianego dwutlenku węgla przez lasy. Projekt ten obecnie prowadzony jest w dwudziestu trzech nadleśnictwach w całej Polsce. Jednym z nich jest Nadleśnictwo Dąbrowa, leżące na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Przedsięwzięcie realizowane jest od dwa tysiące siedemnastego roku, a zakończone zostanie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Ma na celu zbadanie, ile pochłania las dwutlenku węgla. Ten projekt wpisuje się bardzo dobrze w ogólny trend światowy ograniczania gazów cieplarnianych, jakim jest dwutlenek węgla.
Im więcej dwutlenku węgla las zmagazynuje, tym bardziej ograniczymy ocieplanie klimatu Ziemi.
Projekt zakłada różne działania gospodarcze.
Jest to między innymi wprowadzenie drugiego piętra drzewostanu, najczęściej buka, zwiększenie udziału gatunków szybko rosnących, pozostawienie w lesie większej ilości martwego drewna, a także przebudowa drzewostanów z iglastych na iglasto-liściaste.
Projekt w swoim założeniu jest realizowany na blisko dwunastu tysiącach hektarów. Dzięki realizacji tego projektu mamy uzyskać efekt zwiększenia pochłaniania dwutlenku węgla w ilości jednego miliona ton tego gazu. Projekt zakłada sprzedaż jednostek węglowych, z którego dochód przeznaczamy na inwestycje, które mają służyć ogólnie dobru, ogólnie społecznemu. To są projekty turystyczne, rewitalizacje starych parków podworskich i też inwestycje, które mają służyć jeszcze dalszemu pochłanianiu dwutlenku węgla.
Projekt ten, choć pilotażowy dla lasów państwowych, nie jest niczym nowym dla przyrody, która od tysięcy lat absorbuje dwutlenek węgla i wiąże go w strukturze roślin, przetrzymując go tam tak długo, jak długo one żyją. A co ważniejsze, w przypadku drewna dwutlenek węgla jest w nim magazynowany, dopóki go nie spalimy lub nie ulegnie rozłożeniu.
Różnica polega na zintensyfikowaniu działań, które pozwolą zwiększyć oczekiwany rezultat oraz określić go liczbowo, bo tylko wówczas stanie się on konkretnym argumentem w dyskusji o działaniach ograniczających niekorzystne zmiany klimatu.
Las w leśnym gospodarstwie węglowym rośnie dokładnie tak samo jak poza nim, z tą małą różnicą, że w wyniku realizacji działań dodatkowych mamy po prostu więcej lasów w lesie, czyli <laughs> więcej drzewek na jednostce powierzchni. Zwiększamy bioróżnorodność ekosystemu, ale także zwiększamy możliwość akumulacji dwutlenku węgla z atmosfery. Na przykład w drzewostanie czterdziestoletnim sosnowym wprowadzenie buka zwyczajnego powoduje to, że zwiększamy możliwość akumulacji dwutlenku węgla o nawet dziesięć procent w stosunku do lasu, w którym takiego działania nie przeprowadzimy. Kolejne działanie to metoda Sobańskiego, yy, która pochodzi, nazwa jej pochodzi od jej twórcy, czyli nadleśniczego Stanisława Sobańskiego. Polega ona na tym, że wprowadzamy młode pokolenie poprzez połączenie dwóch zabiegów w trakcie przygotowania powierzchni do jej odnowienia. Łączymy jesienną orkę oraz siew nasion. Głównie są to żołędzie. Następnego roku wiosną sadzimy sadzonki sosny i w rezultacie zamiast dziesięciu tysięcy sadzonek sosny na tej powierzchni mamy około trzynaście, nawet piętnaście tysięcy młodych drzewek, które akumulują dwutlenek węgla.
Trzecie działanie to wprowadzenie gatunków szybko rosnących, na przykład daglezji, oczywiście tam, gdzie znajdują się odpowiednie warunki siedliskowe.
Sadzonka daglezji zielonej posadzona w dwa tysiące siedemnastym roku w momencie rozpoczęcia leśnych gospodarstw węglowych.
Po ścince drzewa lub po jego naturalnej śmierci rozpoczyna się proces naturalnego uwalniania dwutlenku węgla. Proces ten zależy od wielu czynników i może trwać od kilku miesięcy do nawet kilkudziesięciu lat. W celu pozostawienia jak największej ilości węgla w drewnie, które pozostaje po wycince lasu, czyli w gałęziach, zaniechaliśmy mechanicznego rozdrabniania gałęzi i rozpoczęliśmy ich zgrabianie na takie wały, które pozostają do naturalnego rozkładu.
Jednym ze sposobów na walkę ze zmianami klimatycznymi jest także zachowanie mokradeł i torfowisk.
Głównym zadaniem ochrony mokradeł czy torfowisk jest to, że one zachowane w stanie żywym są rezerwuarem, zatrzymują w sobie wbudowany dwutlenek węgla, nie uwalniają go do atmosfery. Natomiast pozostawianie ich samym sobie w warunkach, kiedy mamy coraz mniej wody i ulegają przesychaniu, spowoduje uwolnienie się tego dwutlenku węgla i to dużych mas do atmosfery. To nie są wielkie procenty w skali kraju, czy w skali mojego nadleśnictwa to jest około dwa do trzech procent, jednak daje to kilkaset hektarów, około trzystu hektarów Są to obszary niezwykle cenne również z tego powodu, że żywe torfowce mają niezwykłą zdolność akumulowania wody, stanowią rezerwuar wody na okresy suszy i w czasach, kiedy zmiany klimatu powodują również braki wody w ekosystemach także leśnych, te torfowiska stanowią jej naturalny zapas na czas suszy. Ochrona czynna tego typu obiektów polega między innymi na zapobieganiu spływowi wody z takich niecek jak ta, którą mamy tutaj za moimi plecami, a więc na blokowaniu dawnych rowów melioracyjnych, aby odpływ wody następował wolniej lub wcale. I drugim elementem, który Nadleśnictwo Osie tutaj na tym torfowisku prowadziło, jest to ochrona czynna polegająca na usuwaniu pojawiających się zakrzewień, tak aby młode drzewka nie transpirowały wody, lecz zatrzymywała ona się tutaj w torfowisku.
Drzewa nie tylko łagodzą klimat i poprawiają bilans wodny, ale także pochłaniają dwutlenek węgla. W tym samym czasie w procesie fotosyntezy uwalniany jest cenny tlen. W ciągu stu lat życia pojedyncza sosna pochłania ponad pięćset kilogramów dwutlenku węgla, zaś dąb nawet tysiąc dwieście kilogramów tego gazu. Wzrost możliwości wiązania dwutlenku węgla jest możliwy między innymi dzięki zalesianiu gruntów porolnych. W Nadleśnictwie Osie, w Leśnictwie Dobre, na gruntach porolnych posadzono pięćdziesiąt osiem tysięcy sztuk sadzonek, między innymi dęba, sosny, modrzewia, brzozy, buka, graba czy klona.
Uprawa ma obecnie wiek sześć lat i jest w całości ogrodzona na powierzchni dziewięć przecinek sześćdziesiąt osiem hektara w celu zabezpieczenia przed zwierzyną płową. Generalnie występują tutaj sarny, jelenie i łosie. Dobór gatunków jest adekwatny do występującej tutaj gleby. Tutaj występują gleby gliniaste. Pielęgnacja polega głównie na wykaszaniu chwastów, aby ograniczyć konkurencję z ich strony.
Lasy oprócz pochłaniania dwutlenku węgla są naturalnym miejscem rekreacji i wypoczynku, szczególnie ważnym dla mieszkańców dużych miast. Spełniają tym samym ważną funkcję społeczną, przejawiającą się między innymi zdrowotnym i kojącym oddziaływaniem na nasze zdrowie. Las to wymarzone i niepowtarzalne miejsce na odstresowanie się od dnia codziennego, nauki czy pracy. Przebywając w lesie, nasz organizm szybciej się regeneruje, zwłaszcza po stresie i wysiłku fizycznym.
Walory prozdrowotne przebywania w lesie są no, udowodnione, wskazywane już nie tylko przez naukowców, ale również przez lekarzy i można o nich mówić w dwóch płaszczyznach, zarówno tych wpływających na nasze zdrowie psychiczne, gdzie zieleń lasu, spokój leśnego środowiska koi nasze nerwy, tak wprost mówiąc, Jak również o tych walorach fizycznych wspomina się między innymi o olejkach eterycznych, których duża zawartość, dużo wyższa niż w powietrzu poza lasem, znajduje się w ekosystemie leśnym.
Las jest atrakcyjny o każdej porze roku, zarówno wiosną, latem, jak i jesienią i zimą, ponieważ możemy zarówno spacerować, jak i biegać, jeździć rowerem, czy uprawiać nordic walking, a nawet jazdę konną. Jesienią las jest jednak, uważam, że najbardziej atrakcyjny, ponieważ możemy zbierać grzyby, możemy zbierać jagody, możemy zachwycać się pięknem kolorowych liści, pięknem natury.
Staramy się obserwować zachowania ludzi wypoczywających w lesie, spełniać ich oczekiwania, oczywiście dbając jednocześnie o wszystkie elementy gospodarki leśnej, tak żeby móc realizować również cele produkcyjne lasu. To zagospodarowanie polega na wyznaczaniu miejsc postoju pojazdów, tak aby można było bezpiecznie zaparkować samochód i później kontynuować spacer w lesie. Wyznaczamy szlaki piesze, szlaki rowerowe, również we współpracy z różnymi instytucjami, czy to sportowymi, czy o charakterze y, turystycznym. Staramy się, żeby cały las był równomiernie udostępniony dla turystów.
Warto wypoczywać w lesie, oddychając pełną piersią, a dzięki zaangażowaniu i ciężkiej oraz mądrej pracy leśników możemy cieszyć oczy pięknymi drzewostanami przez cały rok.